Światowa Organizacja Zdrowia ostrzega. Na świecie panuje prawdziwa epidemia stresu, więc każdy musi panować nad swoimi codziennymi nawykami, aby zapobiec wyczerpaniu fizycznemu i psychicznemu. Jednak najpierw musimy nauczyć się rozpoznawać te nawyki, które wyczerpują naszą energię, powodują zmęczenie i apatię. Jakie to nawyki? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, oglądaj dalej ten film. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że mówimy tylko o problemach w pracy lub o tym, co ludziom przeszkadza, ale tak nie jest. Jest ich więcej niż myślisz. Oto 15 najbardziej szkodliwych. Złe odżywianie. Pożywienie jest najważniejszym źródłem energii obok wody. Wskazówka. Musisz spożywać około 2000 kalorii dziennie. Wybieraj zdrowe i pożywne produkty. Chude mięso, orzechy, nasiona, zielone warzywa liściaste, owoce cytrusowe, soję, produkty pełnoziarniste i niskotłuszczowe produkty mleczne. Wiele zadań jednocześnie. Wielozadaniowość jest wyjątkowo nieefektywna. Po pierwsze, nie można robić dwóch rzeczy jednocześnie. Po drugie, próba zrobienia dwóch rzeczy naraz zmusza mózg do zużywania ogromnej ilości energii. Wskazówka. Zrób jedną rzecz. Kiedy mózg próbuje rozpraszać się wieloma zadaniami, nic nie zdziała. Skup się na bieżącym zadaniu. Ciągłe narzekanie. Wszyscy uwielbiamy narzekać na ciężkie życie. Jednak badania pokazują, że prowadzi to do negatywnych postaw, które wyczerpują naszą energię. Wskazówka. Naucz się znaleźć źródło problemu i go rozwiązać, zamiast marnować energię na niepotrzebne skargi. Odwodnienie. Zdaniem naukowców zmniejszenie ilości wody w organizmie tylko o 1,5% wpływa na zdolność jasnego myślenia. Wskazówka. Optymalna ilość wody to 8 szklanek dziennie. Odwodnienie jest łatwe do wykrycia. Jeśli twój mocz jest ciemny, oznacza to, że nie pijesz wystarczającej ilości wody. Brak żelaza. Na niedobór żelaza najbardziej cierpią weganie i wegetarianie, ponieważ większość tego pierwiastka znajduje się w rybach i mięsie. W takim przypadku musisz przyjmować suplementy diety. Wskazówka. Zalecane dzienne spożycie żelaza to 8 mg dla mężczyzn i 18 mg dla kobiet od 18 do 50 roku życia i 8 mg dla osób powyżej 50 roku życia. Kobiety w ciąży powinny otrzymywać co najmniej 27 mg dziennie. Brak aktywności fizycznej. Zdaniem naukowców trening o niskiej intensywności zwiększa energię o 20% i zmniejsza zmęczenie nawet o 65%. Wskazówka. Spaceruj lub jeździ na rowerze co najmniej 45 minut dziennie lub znajdź inną aktywność o niskim zużyciu energii.
Ekran telefonu. Niebieskie światło z ekranów przerywa dobowy rytm organizmu, zaburza również normalny sen, a brak snu pozbawia cię energii. Wskazówka. Jeśli naprawdę potrzebujesz używać telefonu w nocy, włącz przynajmniej funkcję ochrony oczu. Niewłaściwa pozycja. Nieprawidłowa pozycja ciała prowadzi do nierównomiernego rozłożenia ciężaru. Ciało musi stale dostosowywać się, aby skompensować tę nierównowagę, a to wymaga energii. Wskazówka. Naucz się stać prosto. Staraj się nie garbić podczas chodzenia. Kiedy czujesz w sobie energię, nie garbisz się. Perfekcjonizm. Perfekcjoniści są często uparci, boją się porażki i mają niezdrowe pragnienie sprawowania kontroli. Niestety jest to nierealne i męczące. Wskazówka. W takim przypadku pomocne mogą być medytacje, ćwiczenia oddechowe, wizualizacja i pozytywne nastawienie. Kofeina po południu. Popołudniowa filiżanka kawy dosłownie przywraca ci energię, prawda? Niestety picie kawy na 6 godzin przed snem negatywnie wpływa na jego jakość i czas trwania. Wskazówka. Zamiast filiżanki kawy spróbuj przespać się przez 20-30 minut. Nieład na biurku. Według naukowców bałagan nas rozprasza, wyczerpując naszą energię i zasoby poznawcze. Wskazówka. Po prostu posprzątaj swoje biurko, na pewno nie będzie gorzej. Choroby tarczycy. Dysfunkcja tarczycy charakteryzuje się wieloma objawami, w tym osłabieniem. Niedoczynności tarczycy może towarzyszyć suchość skóry, zwiększona wrażliwość na zimno, letarg i nadwaga. Jeśli pojawią się te objawy, należy udać się do lekarza. Wskazówka. Upewnij się, że twoja dieta zawiera wystarczającą ilość żelaza. Niedobór żelaza jest główną przyczyną chorób tarczycy. Przebywanie w pomieszczeniu. Przebywanie w domu w ciągu dnia może poważnie wpłynąć na twoją energię. Ludzie są stworzeni do interakcji z naturą, więc praca w biurze wpływa na naszą kondycję. Wskazówka. Według naukowców 20 minut na świeżym powietrzu może znacznie zwiększyć twoją witalność. Brak asertywności. Najłatwiejszym sposobem rozwiązywania tego problemu jest obalanie przekonania, że mówienie nie jest niegrzeczne. Nie ma nic złego w mówieniu przepraszam, nie mogę. Alkohol przed snem. Po pracy wiele osób woli zrelaksować się przy piwie lub winie. Jednak nawet w niewielkich ilościach alkohol źle wpływa na sen i nie pozwala w pełni wypocząć. Wskazówka. Jeśli to możliwe, rób tylko to w weekendy. Postępuj zgodnie z tymi wskazówkami, a nie tylko poczujesz się komfortowo, ale także będziesz w stanie wiele zdziałać. Jak często czujesz się wyczerpana? Napisz w komentarzach.